To by było na tyle pierwszego sezonu Nowoczesnego Prawnika od Okręgowej Izby Radców Prawnych w Rzeszowie. Czy macie poczucie, że zdobyliście wiedzę i umiejętności, jak działać skutecznie w tym dynamicznie zmieniającym się świecie? Ja mam. Mam nadzieję, że wy również. Mam też nadzieję, że podobnie jak ja już nie możecie się doczekać drugiego sezonu podcastu Nowoczesny Prawnik. Cóż, trzeba będzie jednak chwilę na niego poczekać, bo wasz host potrzebuje przerwy. Tymczasem możecie swobodnie wracać do odcinków, które już wysłuchaliście i zdobywać z nich jeszcze więcej merytorycznej wiedzy. A tymczasem żegnam się z wami. Życzę wam powodzenia w waszej pracy zawodowej radców prawnych od siebie i od Okręgowej Izby Radców Prawnych w Rzeszowie. I podobnie jak wy, czekam na drugi sezon Nowoczesnego Prawnika, o którym na pewno prędzej niż później dam wam znać.